Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dojazd ekipy skijumping.pl na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Piotrek, ogromne gratulacje. Dzień pełen pracy, ale jaki finał!
O tak, tak, naprawdę fajnie to wszystko wyszło na koniec. Te teamy, te super teamy, jak to się nazywa. No ciekawe zawody, no ale tak trzeba, co się działo, cały czas trzeba było coś biegać dookoła. Ale tak jakby tak jeszcze można było jedną, znaczy po dwie drużyny, to też by było tak trochę lepiej, bo no przynajmniej by ci, co nie startują, by nie siedzieli, no bo to też tak jest później, żeby sobie też skoczyli, nie? Bo nas jest trochę więcej, to tak tylko dwie osoby mogą skakać, także to jest taki minus tego trochę.
Wydaje się, że przeżyliśmy wszystko w skokach narciarskich, a potem dzieje się coś takiego jak tutaj w Lake Placid. No to jest niewyobrażalne. Jesteśmy na drugim końcu świata, tutaj nie ma innej osoby niż Polak na trybunach.
A sam jestem w szoku, <laughs> no niesamowite, ile Polaków przyjechało nas kibicować, także coś pięknego, no <laughs> jak w Polsce, no tak by się było w Zakopanem, no wiadomo, w Zakopanem jest trochę inny ten klimat, ale tu też naprawdę, no disco polo grali, <laughs> także ciekawie było, ciekawie, naprawdę fajnie, dzięki za doping.
Poganiali was, popędzali, jak takie chomiki w kołowrotku się czujecie trochę?
A nie, ja lubię takie tempo, także jak, tak by też jeszcze jak dobrze, fajnie byłem przygotowany do tego, bo na rano nie do końca, <laughs> to jak jestem fajnie, tak właśnie taki fajny mam no, stan do skakania, to nie ma mi znaczenia. No, nawet jeszcze miałem trochę czasu, żeby sobie siednąć u góry.
No właśnie, co zmieniło się pomiędzy tymi konkursami? No bo trener duży kredyt zaufania tobie dał dzisiaj.
Znaczy to jest, u mnie to jest tak, no, to jest tylko i wyłącznie mentalna sprawa. Nawet nie mentalna, takie przygotowanie mam takie swoje, no gdzieś tam, nie wiem, no czasem się wydaje, że jest wszystko okej, a jestem taki, że po prostu nie umiem się skoncentrować i tak chodzę, nie wiem, co się dzieje za bardzo i ten. No ale później jak faktycznie <laughs> mi nie pójdzie, no to sobie do takiego bata trochę sobie dostanę i wtedy już jest tak jakby, no, mam takie <laughs> takie coś, takie zwarcie do roboty i wtedy tak jakby wszystko inaczej funkcjonuje i no i też jeszcze tam Gdzieś tam imitacji trochę skoczyliśmy. Znaczy w sumie nawet nie jakoś dużo, bo myślę, że trener się tam trochę na więcej nastawił, a mi tak w miarę szybko już zaczęło wychodzić. <laughs>
Zmykaj, Piotrek, bo mrozi tutaj, a jeszcze robota jutro do wykonania.
No właśnie, jeszcze trzeba roboty jutro zrobić. No tak, dobrze mówisz, no. Także no miejmy nadzieję, że nie będzie wiało, bo tu też takie no ciekawe te warunki tu są. Tu za progiem jest taka kosa, że no dobra, idę, na razie.
Zimno, idź, dzięki.
Dobrodošli doma, dobrodošli v Planici.